Kobiety. Hmm? Ważna rzecz. Kochałem się już zaraz. Ileż to? Pięć, sześć, siedem. Tak, siedem razy. Zabiera to dużo czasu i napędza desperackie myśli. Hm. Głupia rzecz. Miłość. Poznajesz, kochasz, cierpisz. A potem jesteś zdradzony albo znudzony. Tak, dwa razy byłem znudzony, a pięć zdradzony. Potem znajdujesz inną kobietę, doskonalszą od innych. A potem ona robi to samo, co te mniej doskonałe. Uch, jakiż podły gatunek zwierząt te baby. Bawią się nami, choć ich ograniczony mózg nawet nie jest w stanie nas pojąć. No prawda, że, że i tygrys może bawić się człowiekiem. Podłe, ale miłe. Mniejsza z nimi. A tymczasem, gdy raz opanuje człowieka idea, już go nie opuszcza i nie zdradza. Nigdy. Dziękuję.